Cześć, nazywam się Ania Paluch, jestem psychologiem i psychodietetykiem. Zapraszam na kolejny odcinek mojego podcastu. O czym? O tym, jak żyć dobrze i zdrowo w zgodzie ze sobą. Zapraszam. Dzień dobry, wracamy z podcastami po krótkiej przerwie i dzisiejszym tematem będzie stawianie sobie wyzwań. Chciałam poddać <laughs> refleksji to, czy stawiać sobie w ogóle wyzwania, czy to jest dobre dla naszego takiego psychodietetycznego podejścia. Z jednej strony zachęcam do zmian, do podejmowania wyzwań i działań na rzecz zdrowia. Z drugiej strony apeluję <laughs> o to, żeby wsłuchać się w siebie, w swoje ciało. Co robić w takim razie, kiedy czujemy, że nie mamy siły i motywacji do działania, a ostatnią rzeczą, którą chcemy zrobić zamiast jedzenia, jest spacer? Działać na siłę? Odpuścić? Skąd mam wiedzieć, że odpuszczenie jest dobrą decyzją? Przecież miałam schudnąć. Jestem pewna, że wiesz, co tak naprawdę jest dobre dla ciebie. Zagłuszasz ten głos emocjami, napięciem, presją. Zagłusza go otoczenie, dając ci sprzeczne komunikaty na temat tego, co jest zdrowe i normalne. Masz prawo czuć się zagubiona, ale masz też obowiązek zadbania o siebie i swoje zdrowie. Jak usłyszeć swój wewnętrzny głos? Jak pracować nad samodyscypliną w zgodzie ze sobą? Siła woli jest jak mięsień, możesz ją wzmacniać. Możesz dbać o swoje zasoby samokontroli. Warto jednak robić to z czułością i wrażliwością dla siebie. W kontekście pozytywnego i zdrowego odchudzania, a także takiej czułej, wrażliwej zmiany nawyków z cierpliwością, czasem i małymi krokami pojawia się pytanie na temat tych wszystkich wyzwań. Wszystkiego rodzaju wyzwania, na przykład 30 dni z konkretną aktywnością fizyczną, z jakimiś treningami. Oczywiście w internecie znajdziemy mnóstwo takich wyzwań, do których co rusz jesteśmy zapraszani albo przez znajomych, konta różnych znanych trenerek. Jak udział w takich wyzwaniach ma się do wsłuchiwania się w swoje potrzeby i cierpliwość do zmian? Czy codzienna aktywność to jest właśnie coś dobrego? Uważam, że wszystkie takie działania mogą być wartościowe, jeśli nasze nastawienie do nich będzie odpowiedzialne i racjonalne. Chciałabym zwrócić uwagę na kilka ważnych kwestii. Oczywiście podjęcie się takiego zobowiązania, zwłaszcza w grupie, może być wartościowe i bardzo motywujące. Pamiętajmy jednak, że naszym celem jest zmiana stylu życia na zdrowszy, a nie wstręt do aktywności po 30-dniowym wyzwaniu.
Siła wsparcia podczas takiego wyzwania jest niezwykle mobilizująca. Musimy jednak pamiętać, że różnimy się między sobą możliwościami, wytrenowaniem, zdrowiem. Powinnyśmy każdy element takiego wyzwania przepuścić przez siebie i zdecydować, na ile procent jestem w stanie się zaangażować. I na tyle możesz się zaangażować. Nie musisz tego robić na 100%. Wiele osób początkujących bierze udział w bardzo wymagających wyzwaniach fit trenerek, okupując to bólem, kontuzjami, brakiem jakiejkolwiek przyjemności z działania, obniżeniem samooceny, a w końcu rezygnacją. Ćwiczymy i czekamy tylko, <laughs> kiedy to się skończy. Dlatego uważam, że trzeba być bardzo świadomym tego, jakie wyzwania są dla Ciebie dobre i jakie możesz zastosować. Ewentualnie zawsze można wykonywać je trochę inaczej, mniej intensywnie, jeżeli już masz jakieś pojęcie o aktywności fizycznej. Z drugiej strony dobrym rozwiązaniem jest też wyznaczanie sobie własnych wyzwań, na przykład opierając się na takich wyzwaniach innych osób czy dostępnych materiałach. Skup się na sobie, swoich celach, możliwościach i weź pod uwagę to, że codzienne i długodystansowe zobowiązanie czasem lepiej jest podzielić na trzy opcje. Plan minimum, plan optimum i plan maksimum. To da Ci takie poczucie skuteczności, nawet w momencie, kiedy przez kilka dni z rzędu wykonasz plan minimum, ale coś zrobisz. Natomiast jeżeli z góry zakładasz, że codziennie masz poświęcić godzinę czasu na jakąś intensywną aktywność fizyczną podczas takiego wyzwania, może być różnie. Po drugie, zwróć uwagę na formę udokumentowania wyzwania. Koniecznie zapisz swój plan, określ sposób, w jaki będziesz zaznaczać postępy. Możesz zakreślać dzień w kalendarzu, zamalowywać kółka albo odrywać kolorowe karteczki. Nieważne jak, ważne, żebyś mogła mieć ten swój rytuał zaliczenia kolejnego dnia. Pamiętaj, że cele, które są określone w sposób pisemny, są również skutecznie realizowane. Tu nie chodzi tylko o kolorowe karteczki i kropeczki. Chodzi o skuteczność i takie poczucie dumy, że dzień za dniem realizuję cel. Twoje poczucie własnej skuteczności wzrasta. Twoja samodyscyplina się wzmacnia. Pamiętaj też o nagrodzie. Oczywiście, że dążymy do tego, by wykonanie dobrego nawyku dla zdrowia było nagradzające samo w sobie i by pojawiały się w trakcie i po pozytywne emocje. Jednak na początku bywa różnie. Kiedy wprowadzamy do naszego repertuaru zachowań nową rzecz, dla której musimy w pewien sposób przeorganizować nasz plan dnia i zmotywować się do podjęcia świadomego działania, bywa ciężko.
Nagroda może być pomocna. Poza tym naprawdę dobrze jest planować dla siebie też przyjemności, które można połączyć z dobrym zachowaniem, które chcemy regularnie wykonywać. Nagroda naprawdę nie musi być spektakularna. Niech będzie dla ciebie przyjemnością. Może zakup nowej książki, pójście na masaż, kupno nowej roślinki. Dla mnie to bardzo przekonywujące nagrody, ale to ty musisz zdecydować sama, co będzie dla ciebie przyjemne, motywujące i na otrzymaniu czego naprawdę ci zależy. Trzecia rzecz. Ważne jest wsparcie. O ile jest dobre i wspierające, a nie oceniające i demotywujące. Sieć wsparcia, jaka często tworzy się przy różnego rodzaju internetowych wyzwaniach, jest niesamowita. Bywa jednak również dużym psychicznym i emocjonalnym obciążeniem. Jeżeli przez cały czas martwisz się, że nie nadążasz, jeżeli ciągle porównujesz się z innymi i czujesz się źle, jeżeli przytłacza cię energia i motywacja innych osób do działania, to nie jest wsparcie, jakiego potrzebujesz. Masz czuć się dobrze, cieszyć się barierami, które pokonujesz w swojej głowie i ciele, a nie ciągle porównywać się z innymi. Masz czerpać dobrą energię, a nie obniżać swój nastrój niepotrzebnie zazdroszcząc innym. Porównania mają sens, jeżeli porównujemy bardzo zbliżone warunki, a tak naprawdę z innymi osobami nie jesteśmy w stanie dokonać tego w 100%. Dlatego najlepszą osobą do porównań, o ile w ogóle <laughs> czujesz, że chcesz to robić, jesteś ty sama. Jeżeli wyzwanie ma za zadanie cię rozwijać, sprawdzaj, jak się rozwijasz. Ty, tylko ty i nikt inny. Natomiast warto zwrócić uwagę też na aspekty zmiany, gdzie dokonujemy porównań. Najczęściej oczywiście sprawdzamy te rzeczy, które są policzalne. Wymiary, czas, liczbę powtórzeń. Jasne, lubimy dostrzegać te zmiany. Pamiętajmy jednak o innych wymiarach zmian. Samopoczucie, ilość energii, kondycja, czy chociażby lepszy sen. Zastanów się, na jakie aspekty jeszcze mogłabyś zwrócić uwagę. Zastanów się, co poprawiło się innego niż wymiary i liczby w kontekście wyzwań, które wprowadziłaś. Zmiany mogą być widoczne w wielu obszarach. Nie zamykaj się na nie. To jest właśnie wrażliwość na siebie w procesie zmiany, by dostrzegać takie momenty, te wszystkie mikrozmiany. Kolejna rzecz. Zwróć uwagę na okoliczności, jakie towarzyszą rezygnowaniu z kolejnych dni wyzwania. Czy wyzwanie było za trudne? Czy masz trudności z określeniem czasu dla siebie jako priorytetu? Niestety, często jesteśmy tak przytłoczeni obowiązkami związanymi z innymi sferami naszego życia, że udział w kolejnych wyzwaniach stanowi dla nas problem z powodu zmęczenia, a nie spadku motywacji, a raczej spadek motywacji wynika ze zmęczenia liczbą obowiązków.
Zastanów się, czy dbanie o siebie i swoje zdrowie rzeczywiście jest dla ciebie priorytetem, czy przegrywa z pracą, wypełnianiem roli matki czy córki. Problem z delegowaniem zadań i stawianiem granic jest często jednym z czynników, które sprawiają, że odkładamy w dół listy do zrobienia zadania związane ze swoim zdrowiem. Dlatego podczas naprawiania relacji z jedzeniem i wprowadzania zmian zdrowotnych tak ważna jest dokładna analiza tego, jak wygląda nasza codzienność, czym wypełniamy czas, czy wszystkie zobowiązania, których się podejmujemy, są tymi, które tylko my możemy zrobić, czy dotyczą spraw, osób, dla których chcemy to zrobić. Pamiętaj, że bardzo często dokładając zadania związane z dodatkową, dłuższą aktywnością, trzeba z czegoś zrezygnować. Nie wydłużysz czasu, nie łudź się. Największe wyzwanie, przed jakim wiele kobiet staje, to nauczenie się rezygnowania z części obowiązków na rzecz własnego zdrowia. Jak to zrobić? Dobrze zaplanować, ale przede wszystkim powalczyć z tymi przekonaniami w głowie na temat pełnionych przez nas ról i zobowiązań. Spróbuj robić to małymi krokami. Odpuszczaj niewielkie rzeczy i oszczędzaj minuta za minutą na rzecz swojego zdrowia i siebie. Bo jeżeli zabraknie ciebie, twojej energii, twojego zdrowia, to żadna z tych rzeczy nie będzie zrobiona. To często nasze przekonania i negatywne myśli, to my same siebie kamieniujemy za bycie złą żoną, mamą czy córką, a nie nasi bliscy. Czasem wystarczy zapytać te osoby w ogóle, czy one potrzebują naszego męczeństwa, czy same sobie to wmawiamy. Czułość w stosunku do siebie i do zmian oznacza często odpuszczenie pewnych zobowiązań i świadome postawienie granic w relacjach. Czy na pewno musisz codziennie odkurzyć parter? Czy to ty musisz zająć się transportem na zajęcia dodatkowe dzieci? Czy powinnaś codziennie odwiedzać matkę, żeby nie czuła się samotna? Czy to wszystko jest dobre dla twoich relacji? Zobacz, jak wiele różnych przekonań i co za tym idzie zobowiązań wpływa na ilość czasu, jaka zostaje nam dla nas samych. Często z powodu braku asertywności, ale też nieumiejętnego stawiania granic, czy właśnie tych przekonań, które gdzieś tam w naszej głowie się odbijają echem, doprowadzamy do takich sytuacji. Przyzwyczajamy siebie i innych, że jesteśmy dla nich. Ale czy jesteśmy dla siebie?
Na przykładzie naszego stosunku do stawiania sobie regularnych wyzwań starałam się Wam pokazać, jak odmienne może być nasze podejście do takiego rodzaju zobowiązań. Ale to nie znaczy, że nasze podejścia są gorsze i lepsze. Wiele zależy od przekonań związanych z wyznaczaniem sobie celów, a z drugiej strony od przekonań dotyczących spełniania się w niektórych rolach społecznych. Wciąż słyszę od kobiet o tym, że ciężko o samodyscyplinę w kontekście żywienia czy aktywności z powodu ilości obowiązków i braku czasu. Pamiętaj jednak, że doba nie będzie dłuższa. Nigdy. Owszem, dzieci urosną i twierdzisz, że wtedy będzie ci łatwiej. Być może, ale obawiam się, że jeżeli tak stawiasz już teraz priorytety w swoim życiu, to bez względu na jego etap zawsze znajdziesz coś ważniejszego od siebie. Więc to teraz jest czas na przewartościowanie. Jesteś wystarczająca, dlatego nie musisz pod wpływem presji i nierealnych oczekiwań dążyć do doskonałości w zakresie własnego wyglądu. Na 100% wykonywać wszystkie wyzwania, zamęczać siebie, swoje ciało. Jesteś wystarczająca pod każdym względem. Masz jednak prawo czuć się dobrze ze sobą i swoim ciałem. Często wymaga to pracy nad przekonaniami dotyczącymi własnego wyglądu i obsesji piękna, jakiej ulegamy. Nasz rozmiar często jest w naszym umyśle i żadne fizyczne zmiany nie zmienią tego postrzegania siebie, jeżeli nie popracujemy nad naszym środkiem. Warto jednak pamiętać, że jesteśmy też ważne dla siebie i mamy prawo dbać o swoje zdrowie, które powinno się wyrażać też w odpowiednim, czułym zaopiekowaniu się własnym ciałem. Masz prawo do odpowiedniego odżywienia, regularnej aktywności fizycznej i tak samo masz prawo do odpoczynku. Samodyscyplina nie ma na celu nauczenia cię wytrwania w morderczych treningach i ogromnych presji dietetycznych. Nie na tym polega zdrowa samodyscyplina. Jej siła tkwi w robieniu tego, co jest dla ciebie najlepsze, w organizowaniu czasu tak, by zrobić trening i przygotować odżywczy posiłek dlatego, że jesteś ważna dla siebie. W świecie tak wielu możliwości i udogodnień, ale też wielu bodźców, dystraktorów, samodyscyplina znaczy naprawdę wiele. Potrzebujemy jej, by pokazać sobie, co jest dla nas naprawdę ważne. Bez tej samodyscypliny tracimy z oczu to, co najważniejsze i dajemy sobą manipulować, ufając ludziom, którzy obiecują nam spełnienie naszych celów bez wysiłku.
Ważne działania zawsze wiążą się z wysiłkiem. Zmiana wymaga zaangażowania. Uwierz mi, będziesz wiedziała, kiedy zaangażować się bardziej, a kiedy odpuścić, jeśli zwrócisz uwagę na siebie, swoje wartości i swoje potrzeby. Podsumowując, stawiaj przed sobą wyzwania, jeśli naprawdę czujesz, że ci to pomaga w utrzymaniu rytmu działania. Jeśli masz poczucie, że robisz postępy, które cię cieszą, a nie męczą. Jeśli potrzebujesz takiego wsparcia i dzielenia się sukcesami i wątpliwościami, jakie jest ci oferowane. Możesz wybierać spośród mnóstwa wyzwań lub stawiać je przed sobą sama. Dlatego szukaj optymalnych rozwiązań. Rezygnuj, kiedy obciążenie jest zbyt duże. Jestem pewna, że potrafisz określić odpowiedni dla ciebie stopień trudności, jeżeli weźmiesz pod uwagę to, o czym dzisiaj mówiłam. Ciesz się tym, co robisz, a w chwilach spadku motywacji poczuj wsparcie i wykorzystaj samodyscyplinę w taki dobry sposób. Dzięki za dzisiaj. Jeżeli podobał Ci się ten podcast, zapraszam do komentowania, do wyrażenia swojej opinii, ale też do oceny na iTunes, bo to zawsze jest pomocne, żeby tworzyć dalej, żeby docierać do większej liczby osób. Podziel się tym podcastem z osobami, których temat może interesować w swoim otoczeniu. Jeżeli szukasz więcej treści dotyczących psychodietetyki, zapraszam na moją stronę www.dbamocud.pl. Tam również możesz zakupić e-booki, e-kursy czy zapisać się na konsultacje. Dzięki za dzisiaj i do usłyszenia.